Oj, mam. <clears throat> Muszę się lepiej usiąść. Dobra. Witam was w kolejnym odcinku. Jesteśmy w ogrodzie z Elizą i kłóciliśmy się w, następnym, w tamtym odcinku o... Uff, nie kłóciliśmy się. Chcemy iść po telefon, który zostawiliśmy w pokoju, gdzie została zamordowana ciocia. Wszystko opisywałem w tamtym odcinku, a dwa odcinki temu y, macie wszystko na bieżąco, co i jak i gdzie. Y, był, przesłuchiwali nas i teraz przesłuchiwują naszego wujka Charlesa. No i chcemy iść po ten telefon. I możemy wybrać. I tak zostawiam tam dużo śladów w tym pokoju. Albo... Yy, no. Nieprofesjonalne studio, jak zwykle. Nieważne. Tam to odcinku było spoko. Yy, mm, mm. O czym, dobra. Zostawimy telefon, gdzie została zamordowana ciocia, wiadomo, tam są ślady i tak dalej, nie muszę tam wchodzić. I ten telefon tam jest, więc tak naprawdę nie można go zabrać, bo jest takim dowodem, taką rzeczą kluczową, która może pomóc w znalezieniu mordercy. No wiadomo, bo może być w tym telefonie coś ważnego. I teraz mamy, i tak zostawiłem tam dużo śladów, no bo tam była i dotykała różnych rzeczy, bo było ciemno. I wiesz, dotykała mebli i chciała zapalić światło. A potem była przy cioci. Ech, nieprofesjonalne studio. Dobra. Mm, albo możemy, że będziemy ostrożni. Hmm.
To jest trudny wybór. I będziemy ostrożni. Nie martw się o mnie. Najważniejsze, żeby nikomu nie mówiła, dokąd poszłam. Eliza skinęła głową i nerwowo przy... Oj, przepraszam. Przygrywała wargę... Przygryzała. Przygrywała? Przygryzała chyba. Wargę, mierząc się, e, mierząc cię zaniepokojonym wzrokiem. Niespokojnym też by pasowało. No, idziemy tutaj. O! W początku musieliście obejść dom tak, żeby nie zauważyło cię ani z salonu, ani z gabinetu. Jesteśmy w jakimś korytarzu. Dużo tu jest tego. Ciemno tu i nie posprzątano trochę tego kurzu. Trzeci stopień od dołu skrzypnął cicho. W... Cicho wchodziłaś po schodach na piętro. Nikogo, wszyscy powinni być na dole, czekać na swój, swoją kolejkę do przesłuchań. Do przesłuchania. Rozejrzałaś się na boki, pokradałaś się, yy, podkradałaś się do drzwi ciotki. Kur, kur, yy, kurka, okej, kurczę. Nieważne. Rzeczywiście zabezpie... zapieczętowane, trzeba będzie szukać innej drogi. Przez okno możesz wejść. Ze smutkiem uszczypnęłaś z, z kraju taśmy z napisem policja. I w tym momencie ktoś złapał cię na, za nadgarstek. Co za... A to, że nie wolno zrywać oficjalnych pieczęci. Co ty tu robisz? A co ty... A, a ty co? Wyszedłem do toalety. Na parterze jest... Też jest toaleta. Aha. Koło schodów, po których schodziłaś na piętro? Zainteresowało mnie. Po co wchodzisz na górę? Mój pokój też jest na piętrze. Mogłam iść do siebie. Aleksander zerknął na kawałeczki taśmy, których oderwałaś. Ja... Przyszłam, bo mam tu sprawę. Niech będzie, no. To pewnie coś nadzwyczajnego, nadzwyczaj ważnego. Jak sądzisz? Po co myśl, po co myśl pomyśli inspektor Goodman, jeśli zobaczy cię tu, jak szarpiesz się z taśmą? Coś, coś w stylu morderca zawsze wraca na miejsce zbrodni? Lub przyszła, żeby ukraść jakiś ślad?
Jaki morderca? Ty co, ch- ty co chcesz powiedzieć, że ze mną podej- że nie podejrzewasz? Podejrzewają? Mam pewne wątpliwości. Miałaś motywy i możliwości. Twoje działania podczas wypadku zrobiły dobre wrażenie na Aleksandrze. Dobre wrażenie. Tak chyba, mówię, myślę, że nie ja to. Tak w ogóle, najważniejsze jest, że podejrzewa się inspektora. A, że podejrzewa ją inspektor. Nie wiem, czy ja źle czytam, czy tam są takie często literówki. Śmierć cioci to najszczęśliwszy wypadek. Co? To nieszczęśliwy wypadek. Okej. Inspektor niepotrzebnie zgłębia temat. Chłopak nagle pochylił się i chytrze błysnął oczami. A jeśli nie? A jeśli ktoś z waszej rodzinki lub służby zabił ją? To niemożliwe. Mogłeś być i ty. Dobra, dajmy niemożliwe. Nie, nie oskarżajmy go. Uśmiech, uśmiechnął się tylko, patrząc na ciebie kipią, kipiąco i z odrobiną pożałowania. Poczułaś, że masz ochotę konkretnie go przydusić. Oh my god. Wiesz, ja... Trzeci stopień z dołu nagle skrzypnął pod czyjąś nogą. Cicho. Jednym spojrzeniem z boku na obok ocenił położenie, popchnął cię gwałtownie. Nie oczekując takiego manewru, wleciałaś plecami w niewielką, niewielką niszę zasłoniętą ciężką portierą. A sekundę później mężczyzna znalazł się przed tobą, pierś wcisnę, wciskając cię w ścianę. Ty, co ty wyrabiasz? Cicho, głupia. Przysłuchiwał się i ledwie słyszalnie jęk. Słyszalnie jęknął. Zobacz, coś narobia, on tu idzie. Nagle złapał cię za nadgarstek, a drugą ręką objął cię w talię. Pocałuj mnie. Co? Co? No właśnie, co? Och, do licha z tobą. Nie czekając na sprzeciw, po... I pochylił głowę i władczym ruchem wpił się ustami w twoją wargę. Co to znaczy my?
Krzyczymy. Co robić? Wystarczyło stracić oddech, a potem nagle rozluźniłaś się i wyszłaś chłopakowi. A, a musimy go popchać do tego, ale coś tu jest, więc nie warto mm, wypychać go, bo się wydamy obaj. Wiecie, no myślę coś do tego. Twoje ręce przed chwilą go objęły go za ramiona. Rozchyliłaś wargi i twój język wsunął się w jego usta. Aleksander drgnął i wydał cichy dźwięk, jak, jak gdyby nie oczekiwał takiej reakcji. Jego ciało napięło się i przez sekundę wydawało ci się, że zaraz się odsunie, ale naparł na ciebie mocniej, przyciskając do ściany i wasz pocałunek nastał się nagle taki gorący, taki namiętny. Znowu, o tu, jak mi się nie chce tego czytać teraz. Osłona z waszej strony odsunęła się nagle, ukazując nadchmurzoną twarz pomocnika Goodmana. Oj. No tak nie miało wyglądać. O, reklama. Fajnie. Dobra. Mogłam go odepchnąć. Ale czy to miałoby sens? Znaczy miałoby sens pewnie. Nie, dziesięć złotych nie ma. Oj, y, proszę o wybaczenie, nie oczekiwałem, ech. Tylko to jest dobre, bo teraz on myśli, że uciskowaliśmy się tu, żeby się całować. E, no dobra. Aleksander odczekał dwie sekundy, a potem leniwie odwrócił się, nieznacznie zasłaniając cię osobą. Proszę wybaczyć, panie. Samuel? Samuel Matso... Co to? Samuel. Samuel Macot. Oznajmił mnie. Aleksander nie... Nielsen. Do usług. Samuelu, nie mógłby pan zostawić nas samych? Pomocnik powoli przeniósł spojrzenie z niego na ciebie i z powrotem. Z przyjemnością, ale najpierw poproszę państwa, abyście nie korzystali z tego korytarza zbyt intensywnie. Co? Okej. Okay. Nie chcielibyśmy, aby przepadły ślady, jeśli tu są.
Aleksander uśmiechnął się i z pokorą skinął głową. Za nic nie chcielibyśmy utracić śladów, już idziemy. Aleksander, mam nadzieję, że nie zapomni pan o sta- ustawieniu się na rozmowę z inspektorem. W żadnym wypadku. To mój obywatel obywatelski obowiązek. Grzecznie podał ci rękę i umknęliście odpowiedziani wzrokiem Samuela. Karcącym wzrokiem Samuela. Dobra, nieważne. To było chyba lepsze. Jakbyśmy go wypchali, to no, jest takie, on by powiedział, co robimy. No, to jest skomplikowane. To jest takie spoko. Jesteśmy w korytarzu przed wejściem do gabinetu. Do sa A, do pokoju cioci. To jest gabinet. Aha, to jest pokój cioci. I to już jest nasz pokój też. Niżej jest gabinet, a pod, nie, jakoś było dwa poziomy niżej. Nie, niżej jest gabinet. I tam przesłuchujemy. Dobra, nie wiem, ich stałem chyba wszystko teraz. Yy, próbowałaś zamknąć mu drzwi przed nosem, ale wstawił nogę między drzwi, drzwi a futrynę. Podtrz... Podtrzawszy się, cofnęłaś się w głąb pokoju i wy... wykrzyczałaś ze złością. Coś ty tam zrobił za scenę? Uratowałem ci oder od bardzo nieprzyjemnej rozmowy z małym samym. Powinnaś być mi wdzięczna. Nagrodziłaś go najcięższym spojrzeniu ze swojego re repertuaru, ale nadal, nadal nie było zro zrobiło to wrażenia. Nadal nie zrobiło to wrażenia. Okej, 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 okej. Dzięki, a. Teraz idź do diabła. A po co tak pilnie musisz wejść do tego pokoju? Po to, że to nie twoja sprawa, że coś tam zostawiłem. Co takiego? Telefon jest mi potrzebny i nie jest żadnym śladem. Przyniosłam go ze sobą, kiedy z znalazłam ciało. Aleksander zmrużył oczy, patrząc na ciebie uważnie. Prawdziwy przestępca powinien umieć wymyślać bardziej prawdopodobne usprawiedliwienia. E, <laughs> nie jestem przestępcą. Być może. Jak to udowodnisz?
Domo... Domniemam, nie? Niewinności. To za mało. Byś pierwszym człowiekiem, który znalazł się w pokoju Annette. Siedzi... Wszędzie są tam twoje ślady, a na ubraniu masz ślady krwi. Jesteś bardziej prawdopodobną dzieciczką? Twoja ciotka miała zamiar zmienić testament, a wieczorem się po... A z wieczorem się pokłóciliście. A na koniec zostałem cię przy pró- próbie wtargnięcia do pokoju go przez poli- opieczętowanego przez policję. <clears throat> Muszę... Mm. Chwilę oddech. Dobra. Muszę e, nadmienić, że wszystko to wygląda dość parszywie. No, trochę tak. Zostawiłbym ten telefon. Praca tam nie jest aż tak ważna, żeby wtargnąć, żeby włamać się do pokoju, gdzie zabili tę ciocię. Poczułaś się, jakby spuszczono z ciebie powietrze. Ze, ze znużeniem.
Jak wyłą- wyłączyłem się nagrywanie tak przypadkowo. I zobaczymy, czy mi się uda połączyć te dwa odcinki. Jak nie, to będziecie mieli dwa oddzielnie. A wam wrzucę tego samego dnia. Żebyście mieli fajny, czyli w piątek. Dobra. Poczułaś, jakby spuszczono z ciebie powietrze, że ze znużeniem, powinno być, opadałaś na pościel. Nie, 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 nie. Ale jak jej nie zabiłam? Co za głupota. Ze z lekką zmarszczyłaś, z lekka zmarszczyłaś brwi, potem złożyłaś ręce na piersi i po, oparłaś się o ścianę. Ojej, tu. Więc tak mówisz, że chcesz zabrać stamtąd swój telefon. Pójdę z tobą i pomogę, a ty w zamian zostaniesz w twoim oczach i uszach. Pójdę z tobą i pomogę, a ty w zamian zostaniesz twoimi, zostaniesz twoimi oczami i uszami. Zostaniesz twoimi? Zgadzasz... Ojej. Zgadasz pokój, a ja będę tobą kierował, nie wchodząc do środka. Umowa stoi? Po co i to? Zaszyk brwiami, jakby zastanawiając się, czy odpowiedzieć na to pytanie. A jak uważasz? Sądzę, że jesteś przestępcą, że mi pomagasz? Prychnął, prychnął sarkastycznie. Masz ładne oczy i jędrną pół. Ale tego, ale tego za mało, żeby zacząć na poważnie się o ciebie martwić. A może sądzisz, że jest, że się w tobie zakochałem? Jak płaska po, jak płasta, jak płaska postać z gry wideo? Okay. I teraz marzę o tym, żeby ratować cię z każdej opresji. Milczałaś i...
Milczałaś i ze, y, ze złością wyszczerzyłaś na niego zęby. Y, chcę sam znaleźć przestępcę. Co? O, też. Co? Okej, okej. Chłopak zapalił się koniuszkami jego ust zap- zapachnie po... poczerwieniał. Chcę wyprzedzić tego Gutmana i samodzielnie dowiedzieć się, co zdarzyło się w tym pokoju. Jeśli nie jestem morderczynią, nie jesteś morderczynią, to będzie ci na rękę stając po mojej stronie. Pomyślał chwilę, a potem dodał. W sumie będzie ci to na rękę, nawet jeśli jesteś przestępczynią. Trzymaj wrogów na widoku i tak dalej. Patrzyłaś na niego kilka sekund, a potem roześmiałaś się mu w twarz. Głupek z ciebie, co? Może, ale mądry głupek. Okay. A tobie jest potrzebny twój telefon. Zgadza się. Zjednoczymy na jakiś czas siły. Wyciągnął do ciebie rękę z popiewaniem, powątpiewaniem pociągnął, miałaś nosem, nosem. Cóż, dobra spółka, albo może iść, może mi pomóc. Dobra spółka? Co? Dobra spółka. Możesz mi pomóc. Ucisnęłaś jego dłoń, okazała się, się mocna, sucha i pewna. Przy, przyjmijmy ucisk dłoni. Przyjmuję ucisk dłoni, więc jak możemy wejść do tego, tego pokoju, nie korzystając z drzwi? Mm, przez okno. Mówiłem. Yy, w skrajnym wypadku zostaną nam ślady, które policja bardzo szybko znajdzie. A nawet już na pewno będziemy mieli problemy po uszy. To bardzo stary dom, w którym wieku go nie zbudowano. W którym wieku go zbudowano? dziewiętnastym. Albo jeszcze wcześniej. Wcześniej stał tu zamek, który potem y, częściowo zburzono, a częściowo przebudowano na ten dom. Zamek? Świetnie. Jestem przekonany, że są tu sekretne korytarze albo lochy. A twoja ciotka powinna je znać. Ona umarła. No, wydaje mi się, że... Co? Coś? Wydaje mi się, że coś... Śledzono uważnie spojrzenie wspólnika, próbowałeś uchwycić jakąś myśl.
Kołacząc się mnią z kraju świadomości, z kraju świadomo... Dobra, nieważne. Tak, kiedyś spotkałem ciotkę, jak wchodziła z południowego pokoju, a pięć minut później, wcześniej widziałem ją w sypialni. Dobry początek. Yy, kto teraz zajmuje się ten, ten pokój? Danet, widziałam... Danet, widziałam, yy, jak nocą stamtąd wychodzi. W takim razie potrzebny nam jest klucz. Kto ma klucze? Mm, Marta? Danet oczywiście. To możemy wybrać, do kogo idziemy. Marta nam klucza nie da. Danet mi się wydaje, że będzie bardziej po naszej stronie. Dobrze, a służba? To już na wszelki wypadek będą, będą plotkować. No, tak się. Zamyśliłaś do mocno, chyba go mocno. Uważnym wzrokiem Aleksandra zdenerwował cię. Ale nie możemy po prostu poprosić go od, od, o, o klucze? O klucz do, od pokoju? Do pokoju chyba. Agnie... Nie wiem. Agnieszka, jesteś dziewczyną czy zdechłym chłym bobrem? Nie wiesz, jak wyłudzić od mężczyzny klucze od pokoju? O nie. Zastanawia się nerwowo. Wstała się nagle i zaczęła się wypychać chłopaka w korytarz. O nie, on ja wiem, co on chce zrobić, żeby tego, żebyśmy, wiecie, zafiltrowali, żebyśmy z nim fil filtr, a filtr filtruje, więc musimy z nim filtrować i on nam musi oddać klucze. Albo nas zaprosić do pokoju, a my zabierzemy mu klucze, jak nie będzie o tym. Okej. Zdobędę klucze, a ty nie plącz się pod nogami i wynocha z mojego pokoju. No właśnie. I chyba w następnym odcinku. Widzimy was w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Podoba, spodobało, spodoba. Możecie dać łapkę w górę i subskrypcję, kiedy chcecie mieć odcinki, wiedzieć kiedy są. Zapraszam na Discorda, tam możecie się dowiedzieć dużo ważnych rzeczy. Zapraszam na Twitcha, kiedy chcecie ze mną też pogadać i pooglądać jakieś gry inne, których nie ma na YouTubie. Na razie nie ma, jest tylko ta gra, więc, ale będą inne. I na Discordzie możecie mi pozadawać kilka pytań, jeżeli macie jakieś pytania, ja z chęcią podpowiadam. Więc zapraszam, wszystko będzie w opisie, w linku w opisie, więc możecie wchodzić. Więc e, widzimy się w niedzielę. W następnym odcinku w niedzielę, więc do następnego i dowiemy się, co e, będziemy, zajmiemy się Deletem i zdobędziemy klucze matury. To się tak rozkręca, że ja nie mogę. Więc no, do następnego.